Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie poopowiadam Wam nieco, jacy są moi ulubieńcy do kufra. Troszkę tego będzie, więc przechodzę od razu do pierwszej kategorii. Pierwsza kategoria no to jest po prostu baza, czy tak możemy to nazwać ogólnie krem pod makijaż. I tutaj najczęściej pewnie wiecie, używam albo Cetaphilu, albo Embryolisse. To są dwa kremy, których używam już naprawdę długo i one właściwie chyba nigdy mnie nie zawiodły. Cetaphilu używam do bardziej wymagającej cery, do takiej, która potrzebuje więcej nawilżenia, natomiast Embryolisse do nieco tłustszej. I tutaj w tej kategorii powiedzmy baz, jeżeli miałabym wybrać tylko jedną bazę, którą będę nakładać klientkom poza tymi dwoma kremami, to ewentualnie dobrałabym jeszcze bazę Porefessional z Benefitu. Tak naprawdę wszystkie inne bazy nie są mi jakoś za specjalnie potrzebne i raczej baz nie używam, więc zwykle stawiam właśnie na któryś z tych dwóch kremów. Oczywiście czasami robię jakieś odstępstwa, natomiast no jakby najczęściej wybieram właśnie któryś z tych dwóch kremów i ewentualnie gdybym miała wybrać jedną bazę ze wszystkich baz dostępnych na rynku, które testowałam, byłoby to właśnie Porefessional z Benefitu. Jak już jesteśmy przy twarzy, opowiem oczywiście o podkładach. Tutaj gdybym miała zdecydować się tylko na trzy podkłady, byłby to Estée Lauder z Double Weara i pewnie tutaj większość z Was pomyśli sobie, że to jest dość mocny podkład i że zbyt zastyga, zbyt, zbyt mocno kryje, natomiast ja jestem zdania, że Estée Lauder może wyglądać również bardzo, bardzo naturalnie i bardzo delikatnie w zależności od tego, na co się go nałoży lub z czym się go zmiesza. Następnie będzie to Extra Firming z Clarinsa i tutaj od razu wiem, że on został wycofany, natomiast już została podana na stronie Sephory informacja o tym, jak będzie się nazywał nowy podkład Clarinsa i to będzie właśnie stary Extra Firming. Trzeci podkład, który bym wybrała, najlżejszy z tych trzech, to jest Face and Body z MAC'a. Bardzo uniwersalny, bardzo lejący podkład, wodoodporny, który sprawdza mi się zarówno podczas pracy z klientami, jak i na sesjach zdjęciowych. Następnie korektory. Tutaj wyszczególniłabym trzy. Oczywiście mam wiele różnych korektorów, które lubię, natomiast mam trzy takie, których używam właściwie najdłużej i najczęściej do nich wracam. To będą dwa korektory z MAC'a. Po pierwsze korektor mineralny i po drugie Pro Longwear. Tak naprawdę mieszając te dwa korektory jestem w stanie uzyskać każdą możliwą formułę i jestem w stanie ukryć wszystko to, czego potrzebuję. Ewentualnie jeżeli czegoś nie jestem w stanie tymi dwoma korektorami ukryć, no to tutaj właśnie trzecia propozycja, bez której absolutnie nie dałabym sobie rady w pracy, to jest po prostu kółeczko kamuflaży z Kryolanu.
To jest również produkt, który szczerze uwielbiam, więc gdybym miała się ograniczyć do trzech korektorów, byłyby to właśnie Prolongwear oraz mineralny z Maka oraz kółeczko kamuflaży z Kryolanu. Następnie pudry i tutaj jeżeli chodzi o pracę z klientami, to muszę to troszeczkę rozgraniczyć. Jeżeli chodzi o pracę z klientami w przypadku pudrów, to tutaj zdecydowałabym się albo na Chanel uniwersalny puder, albo na Laura Mercier. Wybór był bardzo ciężki, natomiast prawdopodobnie gdybym była zmuszona wybrać tylko jeden z nich, to byłby to jednak Chanel puder uniwersalny. Z tego powodu, że po prostu Chanel mnie nigdy nie zawiódł, a Laura Mercier uwielbiam ją, naprawdę jest to świetny puder, natomiast niestety zdarzyło się, że faktycznie Laura mnie zawiodła. Nie było to, wiecie, jakoś wiele razy, ale zdarzyło mi się, że gdzieś Laura wyglądała po prostu troszkę się ściastkowała, także źle to wyglądało, więc gdybym musiała wybrać jeden, byłby to Chanel uniwersalny, ale generalnie jeżeli mogłabym wybierać dwa, to byłby to właśnie Chanel oraz Laura Mercier zwykły translucent ten puder. Natomiast jeżeli chodzi o pracę na sesjach zdjęciowych, tutaj mam dwa pudry na myśli i pierwszy to jest RSMA, puder bezbarwny, a drugi jest to Kryolan matujący, czyli ten taki ze srebrną zakrętką puder mocno matujący. Gdybym miała zdecydować się tylko na jeden z nich, pewnie byłoby to RSMA ze względu na to, że wydaje mi się, że on chyba wychodzi po prostu troszeczkę taniej i jest go bardzo dużo, jest to bardzo wydajny, ale mniej więcej moim zdaniem te pudry są do siebie dość mimo wszystko podobne. Następnie cienie i tutaj szczerze mówiąc wolałabym takie perełki, perełki nie wybierać, ponieważ cieni jest mnóstwo dobrych cieni, dobre jest bardzo łatwo moim zdaniem zrobić i naprawdę wiele marek zarówno tańszych, jak i droższych ma dobre cienie. Natomiast gdybym miała tak się faktycznie zastanowić nad tym, jakich cieni przez całą swoją drogę, przez całą swoją karierę używałam najwięcej, najdłużej, to po pierwsze byłyby to cienie Inglot, ponieważ ja się na tych cieniach uczyłam i do tej pory mam do nich duży sentyment, uważam, że są to naprawdę ok cienie, jakby nic im absolutnie nie brakuje, natomiast nie każdy zwyczajnie lubi nimi pracować, więc na pewno byłyby to cienie Inglota, a drugie to byłyby chyba palety Soni Kaszuk. Tutaj mam na myśli taką paletę naturalną, to jest takie maleństwo, które Wam kiedyś pokazywałam w filmie na temat palet do makijażu, których używam. To jest taka malutka paletka, uwielbiam ją, ponieważ jest po prostu świetna do modelowania oczu. Więc pewnie gdybym na przykład kompletowała dzisiaj swój kufer, pewnie zaczęłabym po prostu od wkładów Inglota, ponieważ one pozwalają na skompletowanie naprawdę fajnego zestawu oraz właśnie od tej malutkiej paletki Soni Kaszuk, która ma bardzo fajny zestaw zarówno ciepłych, jak i chłodnych, matowych brązów. Następnie brwi. Jeżeli chodzi o brwi, to wydaje mi się, że najczęściej ze wszystkich produktów, które mam, Tutaj mam na myśli żele, jakieś kredki, pomady, wszystko, wszystko. Najczęściej zdecydowanie używam palety cieni do brwi od Anastazji Beverly Hills, natomiast o ile mi wiadomo, to to jest podróba taka nieoficjalna palety Senny, Senna Cosmetics, więc myślę, że tutaj właśnie polecałabym zakupić Wam całą paletkę albo z Anastazji, albo z Senna Cosmetics. Wiem, że Affect również ma bardzo fajną paletę, ale generalnie no ja pracuję na Anastazji i jestem z tych cieni bardzo zadowolona. Lubię je za to, że jest tam naprawdę bardzo duży wybór po prostu kolorów zarówno chłodnych, jak i ciepłych. No i te cienie do brwi są zwyczajnie bardzo, bardzo wydajne. Jak już wspomniałam o brwiach, to wydaje mi się, że absolutnym takim must have'em w kufrze jest również mydełko do brwi, czy to profesjonalne, czy zrobione samodzielnie, po prostu rozdrobnione jakieś mydło, takie klasyczne, drogeryjne i przełożone do jakiegoś opakowania. Uważam, że mydło do stylizacji brwi to jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Ja go używam bardzo często zarówno jakby do brwi, ale też w przypadku sesji zdjęciowych używam tego produktu bardzo często do brody, do wąsów u panów, czy do stylizacji delikatnej gdzieś tam jakichś takich włosków odstających. Także jest to taki produkt bardzo uniwersalny i naprawdę bardzo polecam. Uważam, że mydło do brwi to jest super sprawa. Jeżeli chodzi o eyelinery, tutaj zdecydowanie myślę, że najdłużej podczas swojej kariery i najczęściej używałam jednak Inglota konturówki w żelu, czyli tych okrągłych eyelinerów Inglota. Do tego oczywiście obowiązkowo Duraline i Duraline to jest również taka jedna z moich absolutnych perełek, ponieważ jest to bardzo fajny, wielofunkcyjny produkt. I do tego zestawu oczywiście dodałabym dobre pędzle i moje dwa ulubione pędzle do eyelinera to są po pierwsze pędzle z Empiku, które Wam pokazywałam w filmie o nazwie Dzień z życia wizażystki. Tam dokładnie możecie zobaczyć, które pędzle wybieram. Okrągłe, natomiast jeżeli miałabym wybrać jeden pędzel skośny do robienia kresek, byłby to zdecydowanie pędzel z Hulu, który jest naprawdę bardzo cienki i bardzo długo trzyma ładny kształt. Następnie modelowanie twarzy. Gdybym miała zdecydować się na powiedzmy jeden, dwa róże, myślę, że zdecydowałabym się na Orgazm z Narsa, ponieważ jest to bardzo fajny, uniwersalny róż. Oraz na pewno też chciałabym mieć w kufrze Koralistę z Benefitu. Jest to przepiękny, bardzo taki letni róż. I jeszcze ewentualnie mogę zwrócić Waszą uwagę na róże wypiekane z Maka, ponieważ przez bardzo długi czas były to moje ulubione róże, czyli właśnie te wypiekane takie kopułki z Maka, one są przepiękne, bardzo ładnie się rozcierają i sprawiają taki efekt takiego kremowego różu na skórze. Także to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna propozycja. Natomiast gdybym się miała zdecydować powiedzmy tylko na dwa, no to właśnie na Orgazm z Narsa oraz na Koralistę z Benefitu. Z bronzerami mam szczerze mówiąc problem, ponieważ mam bardzo dużo bronzerów, które lubię i ja się jakoś do żadnego bronzera przez całą swoją karierę jakoś szczególnie, szczerze mówiąc, nie przywiązałam. Na pewno z takich tańszych lubię bardzo Kobo Sahara Sand, ponieważ jest to moim zdaniem idealny bronzer do konturowania części twarzy takich jak nos czy jak usta.
Natomiast jeżeli chodzi o takie klasyczne konturowanie, to tutaj zdecydowanie bardzo lubię z Marca Jacobsa i różnych naprawdę używałam i wszystkie mi właściwie podeszły, także nie będę Wam mówić żadnej konkretnej nazwy. Ponadto bardzo lubię ziemię egipską, to już przy takich naprawdę ciepłych, opalonych cerach również używam jej od bardzo dawna i właściwie uważam, że jest to bardzo fajny, ciekawy produkt. Ewentualnie jeszcze taki trzeci bronzer, który mi przychodzi na myśl, którego również często używam, to jest po prostu Bahama Mama. Niepozorny, już troszeczkę może oklepany, ale uważam, że jest to również bardzo, bardzo fajny bronzer i pasuje do dość sporej ilości cer. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, nie mam tutaj również, szczerze mówiąc, jakiegoś jednego ulubionego, ponieważ mam naprawdę sporo rozświetlaczy i na pewno tutaj też postawiłabym na MAC'a, ponieważ z MAC'a lubię chociażby bardzo Soft and Gentle. Jest to naprawdę świetny rozświetlacz, ale mają również bardzo fajne pudry rozświetlające z serii Skin Finish, które są bardzo dobre. Ponadto na pewno ciężko by mi się było obyć w pracy bez duo do konturowania na sucho z Toma Forda. Jak również naprawdę uwielbiam rozświetlacze sypkie z Claire Blanc, jak chociażby Golden Skin, to jest 06, to jest jeden z moich chyba takich ulubionych, ale Oh They Glow też jest naprawdę świetny. Także myślę, że przede wszystkim właśnie Soft and Gentle z MAC'a, duo do konturowania na sucho z Toma Forda oraz rozświetlacze, pudry rozświetlające z Claire Blanc, to jest super propozycja. Do ust, słuchajcie, nie jestem w stanie za bardzo Wam nic podać, ponieważ ja używam naprawdę bardzo różnych, bardzo różnych firm do ust i nie mam żadnej perełki, więc nie chcę Wam tutaj nic podpowiadać, natomiast na pewno używam sporo produktów właśnie również MAC'a, Anastasia Beverly Hills, bardzo sobie chwalę ich paletę taką właśnie do ust, to jest paleta, która naprawdę z wielu opresji mnie uratowała, ponieważ jak potrzebowałam nieznacznie ochłodzić lub ocieplić jakąś szminkę, którą już miałam, to właśnie bardzo często przychodziła mi z ratunkiem ta paleta z Anastazji, także to jest bardzo dobry produkt. Natomiast używam naprawdę wielu różnych firm i tutaj nie chciałabym Wam nic konkretnego sugerować, ponieważ naprawdę ze szminkami jest tak jak z produktami do brwi czy cieniami do oczu, że naprawdę jakby wiele firm ma bardzo dobre produkty, więc to już pozostawiam Wam. I chciałam jeszcze wspomnieć na pewno o produktach takich do sesji zdjęciowych, do przewożenia kosmetyków. Tutaj zdecydowanie polecam inwestycje w Zukę, to był jeden z moich najlepszych zdecydowanie zakupów. Wahałam się trochę nad tą Zuką, bo no, miałam jakieś tam swoje wątpliwości. Wiadomo, cena też obecnie już jest nieco wyższa niż gdy ja ją kupowałam. Ja ją kupiłam za jakieś w ogóle 600 zł, więc wtedy była dużo, dużo tańsza. Więc na pewno polecałabym właśnie zakup Zuki oraz polecałabym Wam zakup torby z Zoewy Torba makijażysty z Zoewy to jest taka torba, którą bardzo często możecie widzieć u mnie podczas sesji zdjęciowych czy na Instagramie właśnie jakby z backstage'u, ponieważ to jest torba, w której ja przewożę zwyczajnie pędzle podczas sesji zdjęciowych. Zakładam ją sobie na rączkę i to jest taki moim zdaniem idealny zestaw właśnie do przewożenia kosmetyków, ponieważ kosmetyki wszystkie na luzie, może prawie na luzie, mieszczą mi się właśnie w Zuce, a wszystkie akcesoria takie jak gąbki, jakieś temperówki, pensety czy właśnie pędzle trzymam w torbie wizażysty z Zoewy. I to jest taki mój ulubiony zestaw właśnie podróżny. Natomiast jeszcze mogę Wam zdecydowanie polecić plecak z Inglota. To jest też bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Mówię o tym takim całkiem najlżejszym, bez stelażu, ponieważ to jest świetna sprawa, jeżeli potrzebujecie gdzieś podjechać, na przykład przypudrować noska prezesowi, dajmy na to podczas sesji zdjęciowej do nagrań, czy musicie zrobić jeden bardzo delikatny make-up, no make-up pani podczas sesji biznesowej, to ten plecak z Inglota jest super i mieści wszystko, co on ma zmieścić, a jednocześnie jest lekki i jest bardzo poręczny. Tematu pędzli i fikserów celowo jakby nie poruszyłam, ponieważ jest tego, słuchajcie, zwyczajnie za dużo, żebym była w stanie się zdecydować tylko na jeden produkt, więc mam nadzieję, że te dzisiejsze rekomendacje się Wam sprawdzą. To nie jest tak, że ja nic poza tymi produktami nie używam, po prostu to są produkty, które używałam na przykład najczęściej albo przez najdłuższy czas i jakby najmilej je wspominam, ale też nie jest tak, że jakby cały czas przez ileś lat używam tych samych produktów, ale te, o których Wam powiedziałam, to wydaje mi się, że to są faktycznie takie esencje. Na sam początek, gdybym kompletowała kufer od zera, ktoś by mi go ukradł, to myślę, że właśnie od tych produktów po prostu bym zwyczajnie zaczęła. Więc jeżeli moje rekomendacje się Wam sprawdzą, koniecznie dajcie znać, będzie mi bardzo miło. No a temat pędzli, czy właśnie jakichś fikserów, czy jeszcze innych produktów zostawiam po prostu na inny raz. Ja się z Wami żegnam, widzimy się na Instagramie i w kolejnych filmach. Cześć!